Dzisiaj spędzimy noc w torpedowni w Gdyni. A czym jest torpedownia? Już tłumaczę.
Torpedownia w Gdyni to ruiny niemieckiego ośrodka badawczego z drugiej wojny światowej. To tutaj testowano, jak sama nazwa wskazuje, torpedy. Ośrodek funkcjonował przez trzy lata i został opuszczony w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Do budynku nie prowadzi żaden most, więc żeby się tam dostać, musimy najpierw przepłynąć morze.
E, no dobra, więc idziemy po kajak, Marek. A właśnie, bo nie jestem sam.
Idziemy. Jeszcze jestem ja.
Marek, twoja profesja jaka jest?
Ja. E, pomagier. Może być?
To ma...
Jestem pomagier Marek.
Brzmi mało ten, mało wiesz, catchy, no.
Mało catchy, mało, mało catchy? Dobra, to ja jestem... Siema, z tej strony trzysta siedemnaście Elite Knight.
Ja jestem rybakiem. Największa moja zaleta? Mam kajak. Największa moja wada? Nie potrafię go obsługiwać. Idziemy do auta, bo tam mamy cały nasz sprzęt i kajaczek.
A idziemy potem na jakieś imprezy?
No nie wiem, czy tam są jakieś imprezy. To była...
A jak zrobimy imprezę tam i zaprosimy ludzi?
<laughs> Chyba prędzej wodne pogotowie ratunkowe przyjedzie.
To też się przyda. <laughs>
I całkiem możliwe, że wojsko, bo tu zaraz obok jest baza wojskowa. O, tak, tak właśnie idziemy. To są buty Marka, a to moje. Okazało się, że mam całkiem sporo sprzętu. Śpiwory, nasze rzeczy prywatne, tam jeszcze jest magnesik.
No i ja też jestem spory.
Ile razy pływałeś w życiu kajakiem?
Raz w życiu pływałem kajakiem.
To ja z dwa. Marek, miałeś pompować i pompujesz.
Pompuję, ale miałem klatę pompować.
<laughs> Myślałem, że pójdzie szybciej, już jest dziewiętnasta czterdzieści siedem.
Nie kajak. Czytanie instrukcji było y, naprawdę czasochłonne. Dobra, zamieniliśmy się. Teraz Kubuś pompuje. Dajesz, Kuba, to nic nie waży.
Słyszałem, że ma być burza w nocy.
Żartujesz. Nie, żartujesz.
Nie chciałem ci mówić wcześniej, więc musimy się śpieszyć. Ja co, po prostu...
Odkręcasz i wyjmujesz. Ej, co się stało? Ja tak nie miałem.
Nie!
Nie, nie, nie! Czytałeś instrukcję? Tak, ze starym. Czytasz instrukcję dopiero jak się coś spierdzieli.
Pokaż, co jeszcze bierzesz.
Sraj taśmę.
No, jesteśmy praktycznie gotowi. Pakujemy się już i lecimy do wody.
No mam nadzieję, że tylko, że nas wiatr albo woda po prostu nie przewróci.
No, no, dobrze, że jeszcze nie ma tego tornada. E, no, może być ciężko. Mega ludzik. Dobrze, że nie ma kamery na moją twarzy. <laughs> Nie widać, jak się stresuję. O kurde, leci trochę wody tutaj do środka. Nie wiem, czy to przeze mnie. Możliwe, ale możliwe, że przeze mnie, no.
Okej. Ej, kurde jest, płyniemy, Kuba!
E, no stary, ej.
Na przestworza!
Easy peasy, Maro.
Ej, ej, zero kłopotów, stary.
Czekaj, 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 no, nie, bo nie, nie, bo musimy...
Brawa, brawa. Oj tak.
Stary, jak ja się boję. Ko, ale piękny widok za nami.
Tylko jak, jak, jak...
Stary, o nie, nie możemy się obracać.
Moja mama będzie ze mnie dumna, a raczej wściekła na mnie.
O, co ja robię tu?
Co ja robię w życiu? O kurde, wow!
O, dobra, o, ej, ale śmigło!
Wow, shit! Stary, umiesz pływać?
Umiem. Szkoda, że mój ten, że mój aparat nie potrafi pływać. Z ciekawostek to tu się odbywa open air e, co roku tam trochę dalej na lotnisko.
Ciekawe, czy tam jest zasięg, stary.
No, mam nadzieję, bo nie wiem, co będziemy robili w nocy, ale dobrze, że jest ciepło, jakby.
A, ale mi leje tak po, po uszach.
Jakbyśmy się...
Leje ci? O kurna, bele! Ale dostałem w twarz!
Oj tak, that's what she said.
<laughs>
Teraz mój punkt widzenia. Przede mną potężny glenc. O nie, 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 bokiem. O! Musimy się odwrócić, stary.
Tak, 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 tak.
O kurna. Dobra, trzeba płynąć. Ale jesteśmy już naprawdę blisko. Stary, dotkniemy naszej bazy. Torpedowni. Dobra, teraz jakby to zrobić, żeby nie uszkodzić niczego? Dobra, okej. Już mam prawie. Dobra, git. Dobra, trzymam się. Mamy to. Wow! Jak na rodeo, stary. Wszyscy myślą teraz, o, to jest easy. Ja wykorzystuję dziewięćdziesiąt dziewięć procent mocy. E, Kuba, trzymam ile się da. Kakarotto. Łap, jedno.
Czekaj, czekaj, muszę gdzieś to dawać sobie na boczek.
Wow! Kolejne. Dobra, i wow!
<laughs>
Wow! Jo, stary, Marek! Jak?
Dobra, to się dajemy do naszego brodziku tutaj.
Aha.
Stary, jestem dumny z tego. To było tak przewalone. Nie, może tego nie czuć w filmie, ale tu tak nas podnosiło.
Uff.
Wiesz, co jest najgorsze?
A, a.
Nie możemy tędy wejść, musimy wyjść tamtędy.
Liną? Tą liną?
No powiem, to może być ciężkie. Ej, bo tu chyba się daje nogę.
Ej, no chyba, ej, ta. Dobrze, że ktoś tu już był przed nami.
Tak.
Nie ma, nie ma pewności, że to działa. Ja będę się starał tutaj ciebie złapać, ale nie wiem, czy to się uda. Nie wiem czemu. Miałem schizę, że zacznie strzelać. Naprawdę.
A to, o kurde.
Dobrze, że to są te dziury, bo to dużo pomaga. To już jest sukces, jak już jesteś tak wysoko.
Kurde, wiesz co, wiesz co?
No.
Mi przeszkadza?
Co?
Kamizelka mi przeszkadza. Szybko, szybko analizujemy, wy tego pewnie tak nie widzicie tego statku, co płynie.
Jest całkiem blisko, ale to na GoPro nie widać. Zastanawiam się, czy to jest rybacki, czy e, wojenny, wojenny, czy poli, jakiś policyjny, ale...
Albo wojskowy, no. Przeczekamy, niech, niech sobie przepłynie.
No.
Mamy czas, nie?
Nie no, takie przeszkody są potrzebne. To nas, stary, wzmacnia, to nas umacnia, to dodaje nam charakteru.
No. Okej.
Ale musimy przeżyć.
Okay. <laughs> Mam nadzieję, że to się nie trzyma na słowo honoru.
No dobra.
Nie, nie. Stary. Udało. Martwa mewa.
Jak to, jak damy te rzeczy?
Eee, byś musiał mi rzucić linę? Gituwa. Zajebiście. O, dobra, zajebiście. Zajebiście. Ej, czekaj, ktoś płynie? Siema!
Czekaj. No i czekaj, spoko, ja dam radę. Albo...
Muszę złapać. O! Okej. Okay. Jesteśmy. Maro.
Musiałem aż się pochwalić kobiecie, że dotarłem do celu.
Ta.
A wiesz, co mi powiedziała na pierwsze story, co jej wysłałem?
No nic nie.
Przyznam wam, drodzy widzowie, to jest moja kobieta.
No, nara.
Boję się o was. Co za głupki. Jaki jest pin do karty?
<laughs> O,
<laughs> X D. A pokazałeś im, jak to... A.
bo...
<coughs> Sorry. Już wiem, dlaczego mi coś... <coughs> Sorry, już wiem, dlaczego mi coś drapało. Właśnie wyplułem chrobaka.
Co to było? <laughs> Naprawdę?
No. Wiesz, jak fale uderzają o tutaj od brzeg, to słychać, jakby ktoś tutaj był.
Czekaj znowu. Ta.
To, to, to jest niespokojne miejsce, ale robi wrażenie. Ziobro!
Kurde, ta wieża, jakbyśmy tam weszli. A nie wiem, czy to wygląda na możliwe.
No. Dopłynęliśmy tutaj. Wyspieliśmy się tutaj. To ta wieża, stary, to jest nic. Mo, dobra, okej, może jest budynkiem dużym, ale dla nas to nie jest wyzwanie.
O. No to będzie nasze...
Stary, torpedy lecą.
Słyszycie to?
Odrzutowce!
Czekaj, kurde. Dobra, nie, nie widać ich. Ja bo chciałem wyłączyć, <laughs> czekaj, ten...
Kuba, gdzie ty mnie wywiozłeś?
<laughs> A nie wiem, czy słyszałeś legendę o tym miejscu.
Nie słyszałem legendy o tym miejscu.
Ile osób tu zmarło. Ale naprawdę widok. I ten księżyc. O mamo. Ale to robi robotę.
Wszystko, co zaraz widzisz, to brudna szara Polska.
<laughs> Myślałem, że to teren wojska.
Nie, no nie, stary.
A, z siebie jest hejter Polski.
Nie, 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 Murajski, proszę, zostaw mnie! Ja przepraszam, to był głupi żart, nie na poziomie, proszę to usunąć, wypikować.
Ale...
O, panie montażysto, ale to panie montażysto.
Nie, nie, nie usuniemy tego. Nie, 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 nie. dwudziesta pierwsza osiemnaście. O, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie, to jest moja stopa. Puu!
Ej!
<laughs> Żartuję, nigdy bym tego nie zrobił. Dobra, już teraz się naprawdę zrobiło ciemno, bo mieliśmy taki moment e, chillowania trochę z Mareczkiem. Co nas jeszcze czeka? Oprócz tego, że będziemy starali się uniknąć wojska, który ciągle tu lata, e, no pozwiedzamy jeszcze cały, cały ten ośrodek. Mamy jeszcze magnes, ale z magnesem to nie wiem, czy dzisiaj jeszcze, czy rano ewentualnie, czy w ogóle, ale myślę, że tak, bo to jest fajne miejsce, podobno ludzie tu gubią i dużo rzeczy, no nic dziwnego. Sami byliśmy blisko zgubienia rzeczy. Często tu nurkowie po prostu przyjeżdżają sobie połowić rzeczy, więc możliwe, że przetestujemy działanie magnesu. Musimy znaleźć miejsce do spania, <laughs> jak to Remek zawsze robi.
Klasyk.
Tak.
Stary, ej, ale...
I miejsce do czego?
<clears throat> Właśnie chciałem ci powiedzieć, nastał kolejny problem.
Toaletki.
Wiecie, kto nadciąga? Krecik.
Zabraliśmy papier, bo Marek o tym pomyślał i całe szczęście, bo inaczej, e, inaczej byłoby ciężko.
Na... O, wiecie, na kucaka, tak jak ogólnie to się powinno robić.
Kurde, Marek, nie rób tego, to jest niebezpieczne.
I tak bym srał.
Jezus, to jest straszne, Marek.
A!
<laughs> Ja, nie, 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 ja nie mogę na to patrzeć teraz.
My tu byliśmy?
Nie, to jest inne pomieszczenie.
To jest, aha, inne pomieszczenie.
O Jezu, ja, ja patrzę, nie, nie widzę dna, <laughs> bo tu nie ma dna, tam jest woda po prostu.
No. Ej, czekaj.
Gaszę to światło, znaczy uchylam, bo się boję, że wojsko może pomyśleć, że tu tknęliśmy.
Ej, no też tak racja.
I że kogoś tu wezmą po prostu, żeby nam pomóc. pomóc. E, więc uważaj, Marek.
O kurde, racja. Po raz.
Kolejny.
Po raz, po raz.
Raz mu straszą nas.
Nas. A tu dla ciekawskich, proszę o oświetlenie. Mamy racje żywnościowe. <laughs>
Dobra, to tu jest osobny...
O! Dobra, przepraszam.
<laughs> Nie wiem.
Tu jest super, no.
Jedynie czego nie lubię, e, tego, tego tak kurzu i że to lata wszędzie.
Kurz. No, no.
Ale jest tu ciepło.
Ale śmierdzi trochę.
Śmierdzi? Nie wieje.
Mhm. Musimy...
Dwa plusy, jeden minus. Idziemy do kolejnego pokoju.
Dobra.
<laughs> Nie spodobało się Państwu to mieszkanie, mamy kolejne.
<laughs>
Dzieci mogą się bawić.
Mhm.
Tam mamy plac zabaw, takie coś.
O, tam jest trzepak. Ja już teraz rozumiem, dlaczego Bartek jest nieustraszony. Jak ja jestem za, za kamerą, to ja się niczego nie boję. Ja patrzę w ekran, ja patrzę w ekran i ja myślę, że to jest po prostu film.
To świat jest inny, nie? A wiecie, jak w filmie jestem głównym bohaterem, główni bohaterowie nie giną. No chyba, że to gra o tron. <laughs> Nie no, ty jesteś poboczny.
A ja? No, to właśnie. Dlatego głównie nie umierają. A! A! Mhm. A co to?
To wygląda jakby takie mini gniazdo.
Ej. Co? Poschizowałeś mnie, stary.
No, sam się poschizowałem, <laughs> szczerze powiedziałem.
A to przez tę wodę chyba, nie? To...
Tak, to jest chyba woda po prostu uderzająca.
A, dobra, to jest jakieś metalowe gówno.
Myślę, że to jest jakiś ptak.
Stary, ale mnie poschizowałeś.
Taki... To jest, wiesz, że tu jest głowa ptaka takiego.
No.
O, jest pająk wchodzi.
Ej, właśnie, ej, to jest, to jest problem, z którym musimy się zmierzyć. Spora ilość pająków.
Ale, ale jak jest, jak są pająki, to jest świeże powietrze, to znaczy się. Ciekawe, czy będzie ta burza.
To. A nie, no stary, co tam, nie.
Nie no, chyba nie. Albo będzie.
O, nie!
A nie, nie, nie będzie.
O, o.
<laughs>
<laughs> Nie świećmy, bo kurde przylecą. Czerwone, zielone, białe, czerwone, zielone, białe, nie są! Stary, parek tam się świetnie świeci. Świetnie świeci.
Mega świetnie świecą. To nie jest tak jak, jak stary, jakby ty staremu świeciłeś, że słabo.
No nie, nie, nie.
Oni to świetnie świecą.
Świetnie.
O, dobra, idziemy dalej. O kurde!
Ło, o nie, policja, stary.
Nie, o nie.
Kurwa, ratunku, nie! A. Ej, to jest most?
Zwodzony, ale chyba właśnie zawiódł. To jest most, który zawodzi, a nie zwodzony.
Zawieź. Ej no, zobacz jak to wygląda.
Idziemy dalej. Powiem wam, tu już wygląda tak ryzykownie, bo jest trawa, dosyć wysoka trawa i nie wiadomo, co się kryje tam.
O. Jakby boki?
Beboki to po śląsku potwory, które straszą dzieci w nocy.
No, coś takiego, no.
W ogóle nie wiem, czy to jest wejście na, na górę, chyba, chyba nie ma.
Ja Jezus Maria, się zesrałem.
Szkoda, że nie mam tego miernika tętna, bo to by było milion osiemset tysięcy.
No, ej, właśnie. Hej, dzień dobry. Ej, stary, tu jest siedzisko.
Tak to wygląda z nimi.
Mhm.
No, puste kolejne pomieszczenie. No, do zagospodarowania. Jeśli macie jakiś pomysł, jak to zagospodarować, to jest stolik, biurko. Pełna kreatywność.
Ej, ja bym się chyba zamienił rolami. Ja m...
O! Ja pier... się wystraszyłem.
Kolejna?
Nie, to nie mewa, to chyba woda uderzyła.
Aha, jak tu jest gniazdo? Ja pierdziu, stary! Ale mnie zrobiłeś!
Przepraszam, przepraszam wszystkich.
Ty, ty, ty. Dobra, i co tu jest? Widać ślady.
Ej, to jest tak ciemno. Totalnie nic nie widać. Widzicie to, że nic nie widać?
Ale...
Tutaj gotował słynny niemiecki kucharz von German.
Money?
I on tutaj ugotował bardzo znaną potrawkę na cały świat. Kurczak słodko-kwaśny.
Co ty gadasz? Tu to powstało?
Kurde, kolejna biała mewa.
O ja.
Czemu ona tu umarła? Jakby, jak, ej, jak mewy tu umarły?
Stary, no właśnie, ej.
<laughs> Bo tu krąży pewien demon.
Nie mów tak! Aha, dzięki, poświecisz mi, mordo? Stary, po...
Co my śmiecisz czymi?
<laughs> No właśnie.
Co, no bo doszliśmy do drugiej części naszego osiedla.
Do końca. Mhm. O kurde, czekaj. Jest fokus.
Widzisz ich?
Stary, ej, to jest od nich teren. My nie możemy im...
Ja, ja tu nie wchodzę.
Stary, nie świeć im po oczach, bo pewnie epilepsji dostaną.
One tak, my tu chcemy spać, stary.
<laughs> To.
Należy nam się subskrypcja, myślę.
A mi?
No też, no nam wspólnie, no bo jednak robimy takie rzeczy, że fajnie jakbyście kliknęli to.
No nie?
No proszę was, bo tak...
O, tak, no. Twój Kuba? Mój też, możecie kliknąć.
Muszę zrobić jedną rzecz.
Kaczkę rzucisz. Zgadłem?
Nie, rzucę, nie jest kaczka, to bardziej wygląda jak wszystkie kaczątko to jest. No.
<laughs>
Leć.
Powiem ci tak.
O, jak słodko zrobię.
Nic nie było widać.
Chyba będziemy spali w tym miejscu, gdzie tak, tak trochę śmierdziało, nie? Czy w tym naszym...
Eee, a nie tam, na, w tym naszym chyba? Chociaż tam jest dużo pająków.
O, możemy.
Chociaż, a zobaczymy. Wiesz co, ja myślę, ja myślę, Kuba, z pełnym brzuszkiem będzie się nam lepiej myślało.
To idziemy jeść. I idziemy coś zjeść i sobie usiąść, pochillować chwilę.
Nice.
To będzie przejście do, do, do innego miejsca, tak?
O dobra, no.
No musi być przejście, nie?
Aha, a...
Widzisz mnie?
I jeszcze w drugą stronę.
Chyba widzisz mnie?
Widzę!
Dobra, mam, panie montażysto, mam nadzieję, że będzie, będzie zadowolony.
Ja już wiem chyba skąd są te trupy mew.
Skąd?
Wiesz dlaczego?
Nie wiem.
Wiesz skąd się tu wzięły? Stary, weszliśmy tam do ter- na terytorium gołębi. Wiesz o co chodzi?
O, właśnie, to jest wojna!
No, wojna ptactwa.
I chyba gołębie wygrywają to na razie.
No, mi się wydaje, że stare gołębie zdominowały tutaj okolice.
Teraz, teraz Gdynię, torpedownię, a potem cały świat.
Da, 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 da.
E, rozkładamy sobie rzeczy. Jeszcze nie do spania, ale żeby sobie usiąść na spokojnie i zjeść naszą kolację.
A jaką mamy kolację, Kubuś?
A zaraz pokażemy, jaką mamy kolację.
Chrobaki, co tu chodzą. Ja już chodzę spać o tej porze. Ja jestem stary dziad.
No, a jest już w sumie... Nie mam jak pokazać zegarka, ale chyba coś koło dwudziestej trzeciej?
Jest... No, będzie, będzie.
Ciekawe, czy to będzie wygodnie na tym spać.
Jasne! Ja kiedyś spałem na podłodze u Kasi.
<laughs> Czemu?
Raz był naj... A drugi raz nie miałem wygodnego łóżka i po prostu na podłodze było chłodniej, stary. <laughs> Naprawdę. Ale teraz mamy tak wygodne łóżko, że to jest hit.
<laughs>
Powiem ci, że te wszystkie dwadzieścia cztery H z Remkiem się tracą.
Naprawdę, no.
No.
Jakby samo wejście tutaj to było takie przeżycie.
No.
I taką czułem adrenalinę, a potem spełnienie, że ciężko to opisać. Czas na unboxing, więc na początku dwie zapiekanki y, cygańskie z Kauflandu?
Cygańskie.
Kauflandu chyba.
Chyba tak, no.
Wafle e, kukurydziane z solą morską. Sól morska to jest e, game changer tutaj, bo mamy za mało soli morskiej, potrzebujemy jeszcze więcej soli morskiej. No i to się z...
Nie odłożę.
u Remka jest zawsze, czyli kabanosy. Naprawdę lubimy jeść kabanosy i są spoko rzeczą, bo nie trzeba je trzymać w lodówce, mają dużo białka i, i tłuszczu.
I tłuszczu. I proszę.
A to sorry, pomyliłem się.
A, sorry, sorry.
Czekaj, to.
A, i nawadnianie się. Woda. Czemu woda? Bo trzeba pić i możemy umyć rączki przy okazji, dlatego jest niegazowane. <laughs>
Bon appetit.
Bon appetit, bueno appetito, auf Wiedersehen, e, smacznego, jak to mówią.
Bueno i coś tam dalej. A dla wszystkich, którzy jedzą, to smacznego.
<laughs> Dobra, my już po jedzonku i powoli układamy się do spanka.
Okej, let's go.
Tak wygląda nasz secik noc nocny. Nie ma namiotu? Możemy trochę tego żałować, bo jak w końcu przyjdzie ta burza.
No najwyżej się schowamy pod dachem, nie?
No właśnie, jest, jest opcja jeszcze schowania się pod dachem.
Tylko tam śmierdzi.
Otóż to.
Ultra cuchnie.
Wchodzimy sobie pod śpiworki.
Ja już śpię.
<laughs> Śpi słodko nią.
O, słyszysz? Nietoperze.
Czy Batman tu jest?
Czy my jesteśmy w jego norze?
Nora.
Rezigiora.
Otwierajmy tą wodę i, i czulujmy. Ale z wami się możemy już pożegnać. Możliwe, że nie doczekamy rana i ranka i jeszcze będzie nas walka z burzą. Ale uznajmy, że przeżyjemy to i jutro się zobaczymy, łowiąc magnesem, rzucając frisbee, dobrze się bawiąc. Dobranoc.
Dzień dobry, przeżyliśmy. Czekaj, o, już tak. Ale nie, bo to nie była łatwa noc. Wiało przepotężnie.
Cały czas. I wiesz, co jeszcze się działo? Poza tym, że wiało?
Rapowało?
Nie wiem od której, ale ptaki tak głośno hałasowały, że nie szło spać.
No, to trzeba przyznać, nie wiem od, od której, ale jak się obudziły ptaki, to my się też obudziliśmy, bo była...
O.
No i druga rzecz to wiatr był tak głośno i fale uderzające. Się zastanawialiśmy, czy na, na pewno nasz kajak jest na danym miejscu, czy, czy go nie zwiało. A tego dalej nie, nie jesteśmy pewni, więc <laughs> sprawdzimy sobie.
O, więc zostańcie jeszcze do samego końca, bo może być ciekawie. Może zadzwonimy po straż morską, a może popłyniemy w pław.
Dobra, to zbieramy się z tego.
Tu jest mój dom. To jest moje miejsce.
Twój dom. <laughs> Duży dom, ale dosyć ubogi.
Teraz dopiero zauważyliśmy pewną rzecz. Most, który przechodzi przez całą...
O, widzisz?
Wygląda, jakby tylko same kozaki mogły tędy przejść. No.
Jeszcze z kamerą w ręce.
No, przejdę. <laughs> Już, i, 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 no ale o, baterię mi, o, o, mam nową baterię, o.
A, tak, a to wyłącz kamerę, przejdź. O, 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 ale przeszliśmy.
Jesteśmy po drugiej stronie. Ej. Patrzcie, patrzcie, patrzcie.
Nie było to takie trudne, powiem szczerze.
No, wystarczyło jakby wejść, nie, nie patrzeć w dół.
I biec. Ale ich zrobiliśmy, stary.
No nie, co?
Ale ich zrobiliśmy, tak?
Dobrze, no. Ale jesteśmy sami tutaj, w tym miejscu.
Mhm. Tak.
Są wakacje, polskie morze. Co można robić?
Masz frisbee, więc...
Mam frisbee, więc...
Będziemy rzucać? A, a jak wypadnie do morza, to co?
To ktoś łapie.
Okej.
Łapiesz?
Spróbuję. Ma się to coś. Ale teraz czy ja rzucę?
O kurde, sorry.
To będzie mocne.
Aaaa!
I w kamerę.
Czas zrobić, przeszukać jeszcze dno tego miejsca. Czy na dnie znajdziemy nasz filmik, czy coś innego? Sprawdzimy to.
Kuba, w jaki sposób chcesz to sprawdzić?
Co się głupio pytasz?
No, ale ja...
Mówiłem ci tysiąc razy! Mamy magnes?
A ty to wiążesz, stary. Ale wieje.
Sięgniemy na dno, czy nie sięgniemy na dno?
I co? Biorą! I uwaga, wow, coś jest. Grube. Nic.
Ale się nie poddaję jeszcze. Je- jeszcze wiem, Marek, że chcesz już uciekać stąd.
Trochę tak, <laughs> nie ukrywam.
A mogę jeszcze rzucić?
No rzuć sobie, no. Wow, ale piękny. Wow, rzucił. Dobra. Ja czuję, że będzie coś grubego, stary.
O!
Jest? Idzie? Jest? Stawia opór coś, stary. Ciągnij.
Malina!
To się kameruje.
Coś jest? Nie wierzę!
Jest?
Bilet! Bilet wyjazdu z tej, z tej wyspy. Lecimy do domu.